Jakub Rak, zawodnik Iskry Szydłowo. Grałeś do siedemdziesiątej minuty, strzeliłeś dwie, dwie bramki, co w twoim wieku nie jest takie proste, bo ty masz dopiero powiedzmy siedemnaście lat, a już z tego co pamiętam grałeś w czwartej lidze w meczu z Kotwicą Kórnik, nawet strzeliłeś bramkę i dalej kontynuujesz karierę tutaj teraz w okręgówce, gdzie dzisiaj gramy mecz z Sokołem Mieścisko, prowadzimy pięć zero i jeszcze raz powtórzę, dwie bramki twoje. Ale może na początek przedstaw się.
Tak jest, nazywam się Rak Jakub. Od początku swojej kariery gram w Szydłowie i realizuję swoje marzenia. No i co mogę powiedzieć?
No powiedz o, o tych dzisiejszych golach, co strzeliłeś.
No, gole wypracowane yy, przeze mnie, no i przez dobre podania kolegów. Od początku meczu kontrolujemy grę, no i bramki są.
Jesteś trochę stremowany, ale nie przejmuj się. Masz dopiero siedemnaście lat, kariera przed tobą. Zapowiada się znakomicie, świetne warunki fizyczne. Ile masz wzrostu?
Zgadza się, mam metr osiemdziesiąt pięć.
Wcześniej, z tego co pamiętam, grałeś w ataku, teraz zostajesz cofnięty do linii pomocy. Na której pozycji się grało lepiej?
Yy, zdecydowanie na dziewiątce.
Czyli to, co było wcześniej, tak?
Tak, skrzy-, yy, wahadło jest bardziej wymagające kondycyjnie.
No tak, ale ty jesteś kondycyjnie przygotowany do, do tych warunków.
Tak, myślę, że jestem i nie ma problemów.
Słuchaj, jeszcze mamy dwóch młodych zawodników. Artur Dąbrowski, który dzisiaj broni, mimo tego, że ma kontuzję, mogę to zdradzić już teraz, bo nie było pewne, czy on w ogóle zagra i dwa razy się ładnie popisał interwencjami. I Wiktor Brodawka. I widzę, że tak razem przychodzi na treningi, się trzymacie razem i też chłopaki, kurczę, robią postępy.
Zgadza się, gram od, z nimi od dobrych paru lat i razem idziemy szczeble coraz wyżej.
Myślę, że bierzecie przykład z tych doświadczonych naszych chłopaków, tak? Bo mamy tutaj i Michorka, i Kłączyńskiego, i, Mi- i Mikołajczak, i Papaj, Skwarek, wszyscy, kurczę, po czwartoligowych albo i wyższych ligach.
Tak, uczymy się od nich, dużo nam pomagają, wskazówki na treningach, więc jest dobrze.
Fajnie, dziękuję Ci za rozmowę. Mecz dalej trwa, dalej wynik się nie zmienia i chyba nie przegramy tego meczu, jak sądzisz?
No, mam nadzieję, że nie przegramy.
No, to do następnego spotkania.
Dziękuję.
Dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję. Dziękuję.